Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku serii pięćdziesiąt słów, które musisz znać zarządzając projektami. To seria stworzona dla tych wszystkich, którzy chcą szybko dowiedzieć się, o co chodzi w zarządzaniu projektami i móc z tej wiedzy szybko skorzystać. Tematem dzisiejszego odcinka będzie trójkąt projektowy. Nazywam się Mariusz Kapusta, od ponad dwudziestu lat pomagam rozwiązywać problemy w projektach. Jeżeli spodoba Ci się ten odcinek, daj łapkę w górę, zostaw komentarz. Jeżeli interesuje Cię temat zarządzania projektami, to zasubskrybuj ten kanał, bo znajdziesz tu sporo praktycznych materiałów zarządzania projektami, narzędzi do zastosowania w projektach i zarządzania w ogóle. A teraz przechodzimy już do bohatera naszego odcinka, czyli trójkąta projektowego. Trójkąty różnie się kojarzą. W zależności od tego, jak bardzo masz kudłate myśli, to może być różnie. W projektach podejście też jest dosyć różne. Trójkąty czasem kojarzą się dobrze, czasem się kojarzą źle. Według niektórych trójkąt projektowy to jest tak stare podejście, że nie ma się nim co zajmować, bo rzeczywistość się zmieniła. Według mnie to nieprawda. Trójkąt projektowy to fundamentalne narzędzie, które jak najbardziej ma sens w świecie zwinności, niezwinności, W K i przeróżnych, dziwnych, nowych cudów. Trójkąt projektowy działa. Trójkąt projektowy służy do tego, żeby podejmować sensowne decyzje, po to, żeby wiedzieć, jakie propozycje można przedstawić dla zespołu projektowego, dla sponsora. Pozwala się nie oszukiwać, pozwala się też zorientować, w którym kierunku z projektem pójść. Wyznacza dla niego strategię. Trójkąt projektowy to fundament do działania. Czym on jest? No to zacznijmy od definicji, żeby móc na tym budować. Trójkąt projektowy to koncepcja wspierająca zarządzanie projektami. Trójkąt stanowią trzy wymiary projektu, które należy równoważyć. Czas, zakres, koszty. Koncepcja zakłada, że zmiana jednego wymiaru ma wpływ też na pozostałe. No to w takim razie w praktyce o co chodzi z tym trójkątem? Czas, zakres i koszty wyznacza umowę, na co się umawiasz w ramach projektu. Mówisz, że zrobimy to, czyli zakres, w takim i w takim czasie, czas, za takie i takie pieniądze i zasoby, koszty. I to ustala fundament, od którego działamy i według którego pracujemy. I Twoje zadanie teraz jako kierownika projektu to jest po pierwsze stworzyć taki pierwszy bazowy trójkąt projektowy, od którego będziemy działać, a później pilnować, czy zmiany, które się pojawiają w projekcie, nie wpływają na poszczególne elementy. Bo bardzo często jest tak, że projekty ktoś chce zrobić szybko, tanio i dobrze. Wiadomo, że szybko, tanio i dobrze, w tych trzech elementów trzeba wybrać dwa. Szybko i tanio nie będzie dobrze, szybko i dobrze nie będzie tanio i tak dalej. Teraz, jeżeli w projekcie pojawi się jakakolwiek zmiana, ktoś mówi, słuchaj, masz połowę czasu na realizację niż miałeś wcześniej, to automatycznie to wpłynie na koszty i na zakres. Ok? Albo musimy zrobić mniej, albo musimy dosypać więcej zasobów, jeżeli to w ogóle możliwe, żeby móc dowieść nowe parametry trójkąta. Teraz jak możesz wykorzystać trójkąt w sytuacji, gdy zarządzasz projektem? Zawsze prezentuj dla sponsora, dla klienta, dla zespołu, jak wygląda ak- aktualnie trójkąt projektowy, co chcemy dowieść. Zawsze pilnuj, jeżeli pojawia się zmiana, informuj o tym, że któreś z parametry trójkąta zostały zmienione i tym sposobem musimy coś zmienić. Wreszcie bardzo ważną rzeczą jest to, że w przypadku tych trzech elementów czasu, zakresu i kosztów, jeżeli ustawimy priorytety dla nich, czyli na przykład dla jednego projektu priorytetem będzie czas, później zakres i później koszty, to wyznacza też strategię projektu, bo to oznacza takie ustalenie priorytetów czas, zakres, koszty. To znaczy, że masz zrobić szybko, dobrej jakości, koszty nie grają roli. To jest całkiem inna perspektywa niż masz projekt, w którym najpierw są koszty, później zakres i czas, bo w takim projekcie masz robić to tanio, masz zrobić dobrej jakości, ale czas nie gra roli, więc będzie to trwało po prostu dłużej. I to też pozwala Ci sensowniej tym projektem zarządzić. Na pewnym etapie wtajemniczenia do tych trzech parametrów, czasu, zakresu i kosztów, można też dodać ryzyko, ale nie zaczynałbym od tego, bo to jest dosyć spora pułapka i raczej dla osób, które wiedzą, co robią. Podsumujmy sobie ten trójkąt projektowy na planszy. Trójkąt opisuje główne założenia umowy projektowej. Twoim zadaniem jako kierownika projektu jest dbać o jego określenie. Pozwala Ci tworzyć różne scenariusze projektu. Z listy szybko, tanio i dobrze możesz wybrać dwa. Na kolejnym poziomie wtajemniczenia możesz do trójkąta dodać też ryzyko. No i teraz przydałoby się trochę praktyki. Trójkąt projektowy dla mnie w ogóle zaczyna całą zabawę z projektem, a jak mówimy o zaczynaniu projektu, to mówimy o rozpoczynaniu i o karcie projektu. Jak sobie stworzyć strategię dla projektu, jak go zbalansować i ugrać, tworząc właśnie kartę projektu. I w opisie do tego wideo masz link do szablonu karta projektu, gdzie razem z szablonem dostajesz live, na którym w ciągu godziny opowiadam, jak stworzyć kartę projektu, która nada projektowi kształt, gdzie będzie zawierała cele kluczowych interesariuszy, będzie zawierała też trójkąt projektowy, tak żeby dać Ci umowę, z którą możesz pójść do sponsora, możesz pójść do klienta, przedstawić Twoją wizję na realizację projektu i stworzyć fundament do komunikacji i dowiezienia projektu sukcesem. Więc serdecznie zapraszam. Jeżeli jesteś na etapie rozpoczynania projektów albo chcesz te projekty rozpoczynać dobrze i skutecznie i uwzględniać dobre podejście do trójkąta projektowego, to karta projektu będzie dla Ciebie. Kliknij w link, zobacz i jestem przekonany, że Ci bardzo pomoże. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, daj łapkę w górę, zostaw też komentarz i do zobaczenia na kursie i na live'ie stworzenia karty projektu i w kolejnym odcinku z serii pięćdziesiąt słów, które musisz znać zarządzając projektami.